Kiedy coś się, coś się dzieje na horyzoncie u na przykład jednej organizacji, no to ona, no ona automatycznie um, spada. I, i to jest jeden z takich większych problemów, że zaufania, y, szczególnie w trzecim sektorze, y, zaufanie trzeba mocno odbudowywać. I ono często nie zależy tylko od nas samych, od tego, jak my to zaufanie budujemy, ale też y, od tego wszystkiego, co się e, dzieje dookoła. Więc myślę, że to była jedna z takich trudniejszych też sytuacji, która na, na wiele organizacji, z którymi pracowałam, miała, miała wpływ. No ale na pewno też to e, ogromnym problemem w trzecim sektorze jest, e, jest hejt i jest to, e, jak internauci na coraz więcej sobie pozwalają i e, obecny rok, e, myślę, bardzo mocno to pokazał i, e, i, i wszelkie sprawy związane z e, Jurkiem w tym roku e, pokazało, jak duży jest to problem, ale to nie jest problem te- tylko tego roku, to jest problem, można że tak dużą skalę wybuchło to w tym roku, ale od kilku lat orkiestra się z, z tymi problemami bardzo mocno mierzy.